Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, miłośników mojego kanału, ogrodu i filmów robionych w plenerze. No chyba będzie ich mniej w najbliższym czasie, bo jak widzicie, ogród zmienił się radykalnie, zmienił się nie do poznania. Zobaczcie. Tu jest takie jedno krzywe drzewo, a zaraz za nim było drugie krzywe. Często pytaliście, a jak to, <laughs> dlaczego dwa krzywe drzewa obok siebie? Nie wiem, ale już będzie tylko jedno, a to drugie też pewnie. No, postoi sobie tylko pewnie jakiś czas. Także no, zmiany w ogrodzie takie dość znaczące. Nie umiem się do tego przyzwyczaić. Czasem mi się chce śmiać, ale to jest taki śmiech, taki nerwowy. No, ale no cóż. Z czasem pewnie to zaakceptuję. A łatwiej mi to będzie zaakceptować po prostu pracując. Podobno labor vincit omnia. Labor omnia vincit, tak to było? Poprawiajcie, piszcie. Warto sentencje łacińskie przyswajać. No, także bierzemy się do pracy. Kochani, przychodzę do Was z takim właśnie tematem, który współgra z tym, co widzicie w tle. Widzimy zrujnowany ogród i można powiedzieć, że powstała marka, która, no może taki brand perfumowy w ramach amerykańskiej marki. To sprzed lat jest i pokazywałam to już tutaj na tych mediach społecznościowych tutejszych, YouTube'owych. To właściwie jest taki projekt, można powiedzieć, perfumowo-humanitarny. Tu jest bardzo ładna informacja. I właśnie próbowałam sobie przypomnieć troszeczkę o tym, jak ten zapach pachnie i trochę informacji, bo mam gdzieś materiał prasowy, ale ja mam jeszcze archiwum tak potężne, że no, <laughs> ogarnięcie jest ciężkie. Perfumy Pure, czysty, w trosce z jednej strony tak o to, żeby praca była wynagradzana, wspólnie z taką instytucją o międzynarodowym charakterze, która prawie wiek już funkcjonuje, to się nazywa CARE. Marka Donna Karan zrobiła taki projekt i to jest projekt z 2010 roku, dla którego kupowała róże, werbenę i wanilię w taki sposób, żeby możliwie jak najwięcej, wydaje mi się, że chyba nawet bezpośrednio od producentów, żeby jak najwięcej zarobili ci, którzy produkują, z takim naciskiem na wspieranie kobiet właśnie. No to przepiękna sprawa. I tu mamy zdjęcia tych kobiet. Jak będziecie zaglądać w internet, to często zobaczycie filmiki ze zbiorów róży, jaśminu. Ostatnio był wielki skandal, że duża marka zacna wykorzystuje wręcz pracę dzieci. No ale też mogą też się pojawić głosy, że są takie strefy na ziemi, gdzie te dzieci pracujące One chcą pracować czasami. No ja wiem, jak to brzmi i też powiem tak, przypomnijcie sobie Państwo, jak jeździliście na wakacje, jak dzieci na polskich wsiach, jak powiedzmy jeszcze w latach 70., może w 80., a może jeszcze na wsiach nigdy nie miały wakacji. Zawsze pracowały. Także żebyśmy nie przyganiali niczym kocioł garnkowi. Więc ja dostałam od marki po prostu do testowania ten zestaw. Tu jest róża, tu jest werbena i wanilia. Wszystkie są naprawdę, zaręczam Wam, przecudne. I jeszcze była linia po prostu Pure. I mam tu tych flakoników sporo, to też pewnie widzieliście. I mam tak, ten Pure był długo dostępny, po prostu chyba od tego się zacząłem, był z takimi zielonymi motywami. I to jest taka zieloność na lato, jedna z lepszych perfum. Oczywiście linia nie jest kontynuowana, więc być może dla Was będzie to o tyle ciekawe, że właśnie możecie to zobaczyć. Jak mówiłam, te najciekawsze materiały związane z tym, jak ten projekt się rodził, jaka szlachetna inicjatywa mu przyświecała, no gdzieś w internecie zginęło. Podobno w internecie nic nie ginie, a jednak zginęło. Także muszę odkopać swoje materiały, się powtórzę. Tak wyglądają po prostu Pure. I teraz właśnie już nie pamiętam, co było pierwsze, bo i Fragrantica podaje, że ta linia była później, że najpierw było po prostu Pure, 2,10, a ta była 2,12, 2,11 nawet. To. No, powiem szczerze, trudno mi to było tak zdiagnozować. Na co warto zwrócić uwagę, to na tą wanilię, ale do tego zaraz dojdziemy. Także trochę tych flakoniczków tutaj mam. Róża też jest prześliczna i ta wersja Pure, ale w wanilii ciekawe jest to, że ona jest świeża. Takie nowoczesne perfumy. Donna Karan, amerykańska producentka odzieży, mówi tak, że ona nie lubi jakby powracających motywów, lubi po prostu kreować coś nowego, ale widzę, że też lubi prostotę, ale dobre materiały. I w tym, co robi, to jest widoczne. Nawet w perfumach ma, tak jak w kwestiach odzieżowych, ma te dwie linie, Donna Karan i DKNY. I to jest właśnie ta linia młodzieżowa, która też nam przyniosła te jabłuszka słynne. A z kolei Donna Karan nam przyniosła Cashmere Mist, którego u nas nie ma, Black Cashmere, tak? Czarny kaszmir, Chaos, takie słynne perfumy swego czasu, może w Polsce nie były tak znane. No ta werbena moim zdaniem jest bliżej tej wersji Pure. Po kolei zatem. Donna Karan, Pure to są takie perfumy, które są, tak jak wspomniałam, z tych świeżych, bo to DKNY to jest linia adresowana i przeznaczona dla młodych. Olivier Cresp zrobił te perfumy. I tutaj mamy takie nuty, już Wam podam.
Frezja, orchidea, ambra, sandałowiec, wanilia. Ale też lotos, też bułgarska róża. No bardzo ładny miks nut przeróżnych. To takie transparentne kwiaty tutaj się wyczuwa i o ile właśnie te takie rześkie, świeże, męskie nadają się dla kobiet, natomiast ten nie wybrzmiewa uniseksowo, tylko wybrzmiewa tak po prostu rześko. No i była ta werbena. No werbena też jest niezła. Mam już tylko miniatureczki. Bardzo, moim zdaniem dość zbliżona do tej linii Pure po prostu. Tu ma być wiciokrzew i tak, tu się go bardziej wyczuwa. Piwonia, jaśmin, tak, te nuty są wyczuwalne. Vetiver ambra. Myślę, że pewna nuta, która jest w tych perfumach, jest zbieżna z tym, co znajdziemy w jabłuszkach od Donny Karan, w tej wersji podstawowej na przykład. No i oczywiście myślę, że też musi być werbena. I Fragrantica podaje, że to jest rok 2011. A werbena dla tych perfum jest pozyskiwana z Afryki, z Togo. I mamy tu jeszcze różę, a na koniec omówię Wam wanilię. No róża, szukałam informacji o tym, co zawiera, to tylko, że róża z Bułgarii i jest właśnie wspomniane, że ona tutaj, Donna Karan, też starała się pozyskiwać róże z Turcji. Właśnie, z Turcji. Nie wiem, czy z Bułgarii nie było. Teraz już jednak z Isparty, z Turcji. Czyli postawili na tamtą część świata, może słusznie. Ładny, współczesny, nieprzyduszający, właśnie taki świeży akord różany, bo powiem tak, róża nie do wszystkich przemawia, szczególnie ta róża perfumeryjna, bo to jest róża bardzo szczególna, taka zawiesista. No i wanilia, która moim zdaniem jest cudowna, jest po prostu najlepsza z całej tej linii. Jak kiedyś będziecie mieli możliwość kupić, to szczerze Wam polecam, bo to jest wanilia świeża. Jak oni to zrobili, skoro w nucie głowy jest wanilia, ale za to w nucie serca jest frezja. Frezja jest takim kwiatem wodnym i świeżym. Lotos. No jest Bułgaria. Wiedziałam, że gdzieś ta Bułgaria tam będzie. Róża z Bułgarii. I nuta bazy, sandałowiec i ambra. Tak, jest to zdecydowanie bardzo świeża wanilia, która myślę, że może nawet teraz pachnie lepiej, niż gdybyśmy ją próbowali nosić zimą. Ale kto nosił zimą, niech powie, jakie ma wrażenia i doświadczenia. Moim zdaniem bardzo ciekawa linia. Jak mówię, macie gdzieś możliwość kupić, to Chyba już w tej chwili te perfumy mają taki status perfum unikalnych. Słuchajcie, tu mam napisane, że to jest kropelka werbeny, Pure DKNY. Także widzicie, ja sama się w tej linii nie bardzo umiem znaleźć. Tu jest to dość ładnie opisane. Właśnie to jest jeden z pionierów tych wszystkich perfum, takich właśnie utrzymanych w tych klimatach recyklingowych, czyli taki surowy kartonik, no i oczywiście też te kwestie takie, no można powiedzieć, z lewicującym przesłaniem, bo tak, dbałość o ekologię i o to, żeby ta praca ludzka no, była w miarę dobrze wynagradzana. No cóż, ci wszyscy, którzy pozyskują surowiec do świata perfumowego, to oni nie dostają jakichś nadzwyczajnych wynagrodzeń. To jest po prostu trochę bolesne. We Francji już jest taka specjalna instytucja, pani Remy Martin, która zmarła niestety niedawno, ale to jej dziedzictwo pozostało, która po prostu prowadziła taką kontrolę, czy sposób pozyskiwania surowców do perfum to jest właśnie, to są też dwie kwestie, czy jest etyczny, jeśli chodzi o traktowanie człowieka, ale też planety. Tak dużo się teraz mówi właśnie o etycznym pozyskiwaniu tych wszystkich składników. Tutaj producent pisze, że jeśli potrzebujecie momentu spokoju, to są właśnie takie perfumy. No, ja bardzo cenię jakieś takie perfumy z przesłaniem i uważam, że to jest taki produkt, który marka moim zdaniem źle zrobiła, że go zarzuciła. Może wrócą, ponieważ on miał przeogromny potencjał i ten flakon się nie zestarzeje, ma kształt uniwersalny. I moim zdaniem mógł być takim evergreenem marki i mogli to kontynuować i poza wanilią, różą, werbeną wprowadzać jakieś nowe wersje i tutaj jakby pretekstów do tworzenia flankerów byłaby mnogość i one byłyby uzasadnione, ale jednak postawili na jabłuszka może tylko, tak, bo tam już tych flankerów jest dużo. Ale moim zdaniem to był błąd. To trzeba było ciągnąć i to tak jak, nie wiem, Dolce Gabbana zrezygnowało z tego flakonika Red Cap. To był bardzo duży błąd, trzeba to było zrobić z tego piątkę po prostu. No taka filozofia, może lubią improwizować. To samo tutaj te perfumy mogły stać się takim no, klasykiem perfumiarstwa. A tak są unikatem. A na pewno wanilia, chociaż i werbena jest niezła, ale wanilia to jest mój ulubieniec. No to jest po prostu rzecz najlepsza. I to jest właśnie ciekawe też, że jak będziecie szukać tych perfum, to patrzcie na kartoniki, bo ja tu z tyłu właśnie na napisy, bo z tyłu napis mam, że jest to werbena, ale na flakoniku nie ma ani od spodu, ani tutaj. Także pilnujcie tego. Generalnie jak będziecie kupować, podejrzewam, różana będzie z różowym, werbena właśnie taka, ale może być też tak, że Nie wiem, czy ten po prostu Pure nie jest, jeszcze raz sprawdzę skład, czy to nie jest właśnie jakaś mutacja na temat tej werbeny. Nie, także słuchajcie, no powiem szczerze, tak przegapili troszeczkę te informacyjne kwestie, moim zdaniem tak troszeczkę przepadły w mrokach internetu. Szkoda, szkoda, bo nie wiem, ciekawa i sama koncepcja, i sam i produkt niezły, i naprawdę wdzięczny flakon ponadczasowy. Szkoda, że zawiesili produkcję. Nie wiem, czy znaliście, czy używaliście, czy macie jakieś doświadczenia z tą linią. Może na coś warto zwrócić uwagę, czy ja coś nie pokręciłam w ogóle, jeśli chodzi o te nazwy, to możecie pisać i korygować. Wtedy przypnę komentarz z takimi uwagami merytorycznymi. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!